Dzień dobry, witam Państwa na codziennym podsumowaniu sytuacji w Sopocie, prac sztabu, prac Urzędu Miasta. Czekając na udostępnienie transmisji na wszystkich kanałach, chciałam przypomnieć i zachęcić wszystkich do rejestracji w loterii pitowej. Do 3 czerwca poprzez stronę pitwsopocie.pl można się zarejestrować. Oczywiście dotyczy to tych osób, które rozliczają podatek PIT w Sopocie. Zarejestrować się w loterii, no i wygrać bardzo atrakcyjne nagrody. Przypomnę, że pierwszą nagrodą jest voucher wartości 16 tysięcy złotych do wykorzystania w ciągu całego roku na wymarzoną podróż, rowery elektryczne, smartfony oraz czytniki e-book. Szanowni Państwo, dzisiaj pierwszy dzień ograniczonego, ale jednak otwarcia części sopockich instytucji kultury i mogę tylko powiedzieć, że w tym pierwszym dniu z możliwości wypożyczenia książki skorzystało prawie 100 osób, co bardzo cieszy. Jednocześnie zachęcam do tego, żeby dalej śledzić ofertę sopockiej kultury także online, a rodziców zachęcam do tego, żeby na Facebooku Sopockiej Biblioteki śledzić czytane bajki. Jest już ich całkiem sporo i można w sposób ciekawy spędzić czas z dziećmi w domu. Szanowni Państwo, wszyscy wiemy, że sytuacja związana z epidemią jest bardzo dotkliwa dla przedsiębiorców różnych branż. Praktycznie wszyscy odczuwają negatywne skutki izolacji, ograniczenia czy wręcz niemożności prowadzenia działalności. Poprosiliśmy o informację z Powiatowego Urzędu Pracy w Gdyni, do którego należy także Sopot, o to, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o wsparcie przedsiębiorców. Otrzymaliśmy informację, że złożonych zostało ponad 12 tysięcy wniosków mikroprzedsiębiorców o pożyczkę. 4 tysiące tych wniosków zostało wprowadzonych do systemu i 10% z nich to są wnioski dotyczące sopockich przedsiębiorców. Otrzymaliśmy także informację, że pożyczki są wypłacane, no ale okres realizacji tych wniosków to jest około 2 tygodni. Złożonych zostało także ponad 600 wniosków o dofinansowanie do kosztów jednoosobowych działalności gospodarczych ogółem.
I tu także sopoccy przedsiębiorcy stanowią 10%. Tak samo jeżeli chodzi o wnioski o dofinansowanie wynagrodzeń i spółek na ubezpieczenie i składek, przepraszam, na ubezpieczenie społeczne dla mikro, małych i średnich firm. Także zrealizowano 22 wnioski dotyczące przedsiębiorców sopockich. Jeżeli chodzi o osoby bezrobotne, to na koniec kwietnia zarejestrowanych było 391 osób z Sopotu. Obserwujemy sytuację, że nie rejestruje się może dużo więcej osób, natomiast zwykle w tym czasie dużo osób znajdowało pracę, bo była to często praca sezonowa, a teraz niestety tej pracy nie ma i pozostają one osobami bezrobotnymi. I też przypominam, że wszystkie osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji, mogą zwracać się do sopockiego MOPS-u o różnorodną pomoc. Pojawiło się także nowe wsparcie dla organizacji pozarządowych, możliwość skorzystania z pożyczki płynnościowej w wysokości do 100 tysięcy złotych, która jest udzielana z Banku Gospodarstwa Krajowego. Jest to oferta dla spółdzielni socjalnych, centrów integracji społecznej oraz właśnie dla organizacji pozarządowych. Szczegóły tego, ale także innych form wsparcia dla organizacji pozarządowych znajdą Państwo na stronie internetowej miasta www.sopot.pl. Szanowni Państwo, seniorzy zazwyczaj teraz mniej mogą korzystać z różnego rodzaju zajęć, wspólnych spotkań. Więcej czasu spędzają we własnym domu. Stąd dzisiaj apel ze strony policji, bo niestety w ostatnich czasach nasiliły się próby wyłudzenia od seniorów pieniędzy. Chodzi głównie o oszustwa na policjanta, na prawnika, na funkcjonariusza jakichkolwiek służb. Były nawet sytuacje, że seniorzy udawali się do banku, żeby wypłacić pieniądze. Na szczęście w ostatniej chwili jednak mieli wątpliwości, zgłaszali te wątpliwości pracownikom banku i była reakcja policji. Szanowni Państwo, policja ostrzega i informuje.
Nigdy policja czy przedstawiciele innych służb nie prowadzą swoich działań telefonicznie, nie dzwonią do seniora, nie mówią o jakichś sprawach operacyjnych, nie żądają od niego ani podania żadnych danych osobowych, ani tym bardziej wypłaty czy przekazania jakichkolwiek oszczędności. Niestety oszuści wykorzystują zaufanie, którym cieszą się policjanci i próbują starszych ludzi, którzy teraz więcej przebywają w domu, mają czasami mniejszy bezpośredni kontakt z rodziną, oszukać. Apelujemy i bardzo prosimy o rozwagę. Nie dajmy się oszukać. Jeżeli taki przypadek następuje, jeżeli ktoś do nas dzwoni i mamy jakąkolwiek wątpliwość, bardzo prosimy, aby zgłaszać to na policję, nikomu telefonicznie nie przekazywać żadnych danych osobowych, nie mówiąc już o tym, żeby komukolwiek przekazywać pieniądze. Szanowni Państwo, tak jak mówiłam, na 14 maja zaplanowana jest zdalna sesja Rady Miasta Sopotu. Komisje już pracują nad projektami złożonych uchwał. Zachęcam Państwa do tego, żeby zapoznać się z projektami uchwał, które będą procedowane na najbliższej sesji Rady Miasta, bo są to uchwały, które dotyczą życia i funkcjonowania naszej społeczności lokalnej. Ważną kwestią są zmiany w budżecie. Tak jak mówiliśmy, sytuacja jest trudna, są mniejsze wpływy, większe wydatki. Dlatego prezydent podjął już decyzję o zamrożeniu realizacji inwestycji na kwotę około 40 milionów złotych oraz o ograniczeniu wydatków bieżących na dzień dzisiejszy na kwotę 4 milionów złotych. Ale z drugiej strony musimy także w niektórych sytuacjach te wydatki zwiększać. I na najbliższej sesji Rady Miasta Sopotu na pewno o ponad prawie 700 tysięcy złotych zwiększone będą środki na pomoc społeczną. Są to pieniądze przeznaczone zarówno na wypłatę dodatkowych zasiłków. Tak jak mówiłam, dużo osób codziennie zgłasza się do sopockiego MOPS-u, bo znaleźli się nagle w trudnej sytuacji. Jak też są to środki na wynagrodzenie dla pracowników MOPS-u czy Domu Pomocy Społecznej za ich wkład i dodatkowe obowiązki, które mają w związku z obowiązującą sytuacją i pandemią.
Jednocześnie podjęliśmy decyzję i taką rekomendację, taką projekt uchwały Rady Miasta będzie przedstawiony radnym, o tym, aby udzielić jednak dotacji konserwatorskich w kwocie około 400 tysięcy złotych dla 9 budynków mieszkalnych, które są w złym stanie i nieprzeprowadzenie jakichkolwiek prac doprowadziłoby do ich degradacji. Są także dwa projekty, które chciałam Państwu szczególnie polecić, jeżeli chodzi o promocję, ale także o przekazanie tej informacji szczególnie młodzieży. Mianowicie w odpowiedzi na wnioski młodych ludzi, które wynikały m.in. z diagnozy, którą realizowaliśmy na potrzeby UNICEF-u, z naszych rozmów także i konsultacji z samorządami uczniowskimi, przedłożyliśmy projekt utworzenia w Sopocie Młodzieżowej Rady Miasta Sopotu. Ta Młodzieżowa Rada Miasta Sopotu byłaby tworzona przez młodzież sopockich szkół, niezależnie od tego, gdzie ta młodzież mieszka, oraz przez tych Sopocian, którzy uczą się poza granicami naszego miasta. Chcielibyśmy, aby jesienią, jeżeli radni przychylą się do naszego wniosku, aby jesienią odbyły się pierwsze wybory. Rada Miasta według założeń i statutu będzie liczyła 27 młodych ludzi i jesteśmy przekonani, że wniosą oni dużo energii i będą mieli dużo ciekawych pomysłów do realizacji na terenie Sopotu. Drugą ważną uchwałą jest uchwała dotycząca zmiany w zasadach przyznawania stypendiów dla zdolnych sopockich uczniów. Mianowicie, jak pewnie część z Państwa wie, do tej pory były to stypendia całoroczne, wypłacane co miesiąc. Teraz chcemy przyznawać stypendia jednorazowe i rozszerzyć kategorie, w których chcemy doceniać i nagradzać uczniów sopockich szkół. Poza kategoriami, które do tej pory obowiązywały, czyli kategorią naukową, artystyczną i sportową, chcemy wprowadzić kategorię społeczną, żeby docenić tych młodych ludzi, którzy angażują się czy w społeczności szkolnej, czy w społeczności swojej lokalnej, czy w jakąkolwiek inną działalność dla dobra innych ludzi. Chcemy także wprowadzić kategorię, która doceni te dzieci i tą młodzież, która wkłada dużo wysiłku w poprawę swojej sytuacji.
Czasami osoba, która poprawia swoje oceny z jedynek na trójki, wkłada bardzo, bardzo dużo pracy. I oczywiście nie będzie mogła startować w kategorii stypendiów naukowych, ale chcemy tą jej pracę, te jej wysiłki do tego, żeby zmienić swoją sytuację, docenić. Stąd te nowe kategorie, które chcemy zaproponować radnym i które chcemy wprowadzić jako zasady przyznawania stypendiów prezydenckich. Ważną zmianą, która wynika z rozporządzeń rządowych, z rozporządzeń ustawowych, jest fakt, iż możemy przyznać stypendia uczniom sopockich szkół, niezależnie od tego, gdzie oni mieszkają. Natomiast nie możemy przyznawać stypendiów tym sopocianom, którzy uczą się poza terenem naszego miasta. Przypomnę jeszcze, że cała pula, która jest przeznaczona co roku na wsparcie, nagrody i na stypendia dla młodych ludzi, to jest 100 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, jak widać, poza działaniami związanymi ściśle z walką z epidemią, urząd, radni, prezydent, urzędnicy pracują nad bieżącymi sprawami dotyczącymi miasta. Urząd funkcjonuje, w ograniczonym stopniu jest otwarty, przychodzą interesanci po wcześniejszym umówieniu się i z zachowaniem wszystkich środków rygoru sanitarnego, łącznie z pomiarem temperatury oczywiście i dezynfekcją rąk. Natomiast wszystkie sprawy są prowadzone, dlatego prosimy o kontakt mailowy, kontakt telefoniczny, w ostateczności o wizytę osobistą, tak aby nie odkładać spraw na później. Życzę Państwu miłego popołudnia. Zapraszam do Państwowej Galerii Sztuki, gdzie są bardzo ciekawe wystawy, czy do Muzeum Sopotu. Możemy wyjść, nie jesteśmy już zdani tylko i wyłącznie na kulturę w sieci, ale ta kultura online też jest w Sopocie bardzo interesująca. Do usłyszenia, do jutra.